Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, kolejny odcineczek z Gacha Life. Dzisiaj przychodzę do was z kolejną dawką gaczy. My się pysie dzisiaj zareagujemy sobie na dwa filmy z anglojęzycznego gacha. Z uwagi na to, że poprzedni odcineczek, gdzie reagowaliśmy sobie na filmiki z anglojęzycznego gacha, bardzo wam się podobał, no to pociśniemy sobie również i dzisiaj z dwoma filmikami i, moi drodzy, dzisiaj będzie Hated Child i te filmiki nie są jakoś super stare, bo jeden jest z października, drugi jest sprzed 2 miesięcy, więc jak na gacha, które było popularne jakoś w 2021, to jest naprawdę spoko, świeżo, powiedzmy, i jeden z tych filmów ma ponad 300 tysięcy wyświetleń, więc wow. Moi drodzy, dzisiaj znienawidzony dzieciok staje się księżniczką, czyli to chyba jakaś odmiana niechcianej córki, czy jakoś tak, czyli niechciana córka staje się księżniczką, znienawidzony dzieciok staje się księżniczką, jakoś tak. Zazwyczaj jak reagowałem na te wszystkie niechciane córki, jak sobie przypomnę, to wow, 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 love me, come quick, co? Kochaj mnie, chodź tutaj szybko. Gdzie ją znalazłeś? He? Po prostu leżała sobie w mojej pracy. Co? Że znalazł dziecioka w pracy i go przyniósł? Pragnę zaznaczyć, że tytuł to Hated Child Becomes a Princess, angielski nie 10 na 10, ale tu but it's more realistic, ale jest bardziej realistyczne. Dobra, okej, lecimy. Tak sobie myślałem, że może byśmy ją zatrzymali. Zatrzymać ją? Co, zgadzasz się, tak? Ale mamy już dziecioka. A, czyli znalazłeś dziecioka w pracy i stwierdziliście, zatrzymamy go. Co może pójść nie tak? Co jest złego w tym pomyśle? Zatrzymajmy dziecioka, którego znalazłem. Ale mamy już jednego dziecioka, okej. I dziecioka, którego macie, będziecie nie lubić, tak? Another one? Innego dziecioka? Nie potrzebujemy innego. Cicho bądź, kobieto. Cicho bądź. Ona zostaje. Okej. W porządku. Okej. I dzieciak, którego znalazł, nie będzie lubiany, coś mi się wydaje. To okej, Buba. Twój tata tutaj jest. Siema, Buba. Jej oczy są takie niebieskie. Twoje oczy przypominają mi Larima Crystals. Jakieś kryształy. Nie wiem, co to za kryształy, ale przypominają mu takie kryształy i nazwę ją Rima. Okej. I tak oto siostry się bawiły. Sapphire.
To chyba druga siostrzyczka. Oddaj Sapphire zabawki w tym momencie. Błędy takie jak ty nie zasługują na fajne rzeczy. O ty Mendo. Ale ty Mendo jesteś. Zabraliście dziecioka z pracy? Chyba że ja coś źle przeczytałem i przez cały film teraz będę coś... Muszę wrócić do tego. Workplace, czyli z pracy. Tak? Dobrze przeczytałem? Dobra. Just outside my workplace. No dobra, no to przy wejściu do jego pracy. Znalazł po prostu dziecioka i stwierdzili, że go zatrzymają. To dobrze kminiłem. Ale ona jest moją siostrzyczką, mamkę! Ona nie jest twoją siostrzyczką! Biedna koleżanka. Dlaczego rzuciłaś dzieciokiem? I dlaczego masz tutaj taki łańcuch, który nie ma nic więcej? Po prostu łańcuch przypięty do pasa. Czemu masz łańcuch przypięty do pasa? Nie zbliżaj się do mojej córeczki! Biedna koleżanka. Nie chodź blisko mnie, jesteś zawstydzająca czy jakoś tak. No, ma przy niej nie chodzić. No, miłego dnia, Saf. Ta jaka milutka jest. Przegryw. Dlaczego jesteś takim chamem największym? Okej, coś się stało? Co to za szkoła? Co to za ludzie tutaj wszyscy wokół? Jak się czujesz, będąc sierotą? Co to... O co chodzi z tymi ludźmi? Zmiażdży cię jak robaka. O co chodzi z tymi ludźmi, widzowie? Bardzo bym chciała zobaczyć, jak próbujesz. I poharatała jej twarz w szkole. Moi drodzy, uwaga. But it's more realistic. O co tu chodzi? Transforming is awakening your inner magic? Czekaj, czekaj, coś chyba ominąłem, bo zacząłem gadać. I o czym oni mówią? O jakiej magii oni mówią? Pogubiłem się. Te historie są bardzo dziwne, moi drodzy. W ciągu kilku minut studenci będziemy transformować się on the oval. Czym jest on the oval? Co to znaczy on the oval? Tłumacz. On the oval. Na owalu. Zajebiście dużo mi to dało. Co to znaczy transformacja? Ja też chciałbym wiedzieć, o co wam chodzi. Transformacja to obudzenie swojej wewnętrznej magii. Jakiej magii? O czym ty mówisz? Ale ja nie mam magii. Każdy ma magię, głupku. Ja też? Ja nie mam. Teraz mam. Popijcie to wodą, widzowie. Czy jestem jedyną, która myśli, że magia w szkole nie jest bezpieczna? I ja też, ja też. Jak jebniesz fireballem w nauczyciela, to raczej nie skończy się dobrze. Okej, dziewczyny, cicho bądźcie. Dobra. Zacznijmy. Conor, jesteś pierwszy. Dobra, Conor, dawaj tym fireballem. Pokaż nam, co potrafisz. Co potrafisz, Conor? Conor zrobił coś dziwnego, ale walnął fireballem. Wiedziałem. A, obudził się. Prince of Darkness, Rare. A wy jesteście jakimiś ukrytymi Pokemonami. Tak? Zamieniacie się, ewoluujecie. No dobra, widzowie, mamy...
Każdy ma w sobie ukrytego Pokemona, no dobra. Zakładam, że masz w sobie coś zwykłego. Okej, a koleżanka ma księżniczkę, jakiegoś super ultra rare Pokemona w sobie. Dobra, to już rozumiem. Dobra, to nie jest przedszkole, idziemy. Light Warrior. Rare. Forest Spirit Common. No mówiłem, że jakieś Pokemony w sobie mają. Dobra, i zobaczmy, co ma koleżanka. Koleżanka aż zaczęła wszystkim trząść. Dobra, i zamieniła się w wróżkę. Super rare. Bijemy brawo. A ty, koleżanko? Co masz w sobie? Co to było? Aż zmiotło nauczyciela. Zdezintegrowało nauczyciela. Nauczyciel umarł. Stała się księżniczką. Jesteś super najrzadszym Pokemonem. A, nauczycielka zrobiła barierę. Jak to możliwe? Jak to jest możliwe? Co jest nie tak? No, nie widzisz, że aż barierę musiała użyć? Czy muszę coś zrobić ze swoją twarzą? Nie, nie musisz nic robić ze swoją twarzą. Prawie zmiotło wszystkich uczniów z planszy. No dobra. Jesteś zaginioną księżniczką. Muszę zrobić telefon. Muszę wykonać telefon. Nie, nie jestem księżniczką. No nie widzisz, jakie ciuszki sobie wyczarowałaś? Ten się cieszy, wszyscy się cieszą. I teraz wszyscy ją lubią. Jeździliście po niej. Sapphire zasługuje na tę koronę, nie ty. Kim jest Sapphire? A, moją siostrą. Wal się, cicho bądź. Dlaczego się śmiejesz? Myślisz, że to zabawne? A to rodzice są z powrotem. To jest mamkę. Mamkę Menda. Mamkę Menda. Możecie napisać mamkę Menda, wszyscy widzowie w komentarzach. Co tam się dzieje? Co tam za jakieś... Dotknij moją córkę i zadzwonię na policję. Ale co to za jakieś błyski tam były? Mamkę i tatkę znowu się kłócą. Biją się i w ogóle wszystko okej. Jeśli będziemy miały szczęście, to się rozejdą. Ale ja nie chcę, żeby się rozchodzili. Mama zabierze nam go od nas. Spokojnie. O, dobra, teraz siorki się lubią. Dobra, ci się kłócą. Co? Jaki masz problem, Lili? Lili, zamknij się. Ona jest moim problemem. Weź się uspokój się. Znaleźliśmy ją przed miejscem mojej pracy. O co ci chodzi? No, cicho bądź. Zostaw mnie. Wezmę drzwi. Nie, znaczy otworzę drzwi. Otworzę drzwi. Dobra, otworzę drzwi. Angielski nie 10 na 10. Czego? Kto tam przyszedł? Jakiś ziomek w cosplayu. Czego chcesz? Rozkazano mi przez króla krwi? Tu blood... Dobra. Rozkazano mi przez króla zrobić test krwi twojej córki. Odmówienie kooperacji będzie skutkować więzieniem. Dobra. Okej, badanie krwi. Cyk, cyk.
Dobra. No ona jest ich córką, ale ta nie jest ich córką. Znalazł ją gdzieś tam, przy pracy. Znalazł, wziął. Wrócę jutro z wynikami. Ci się kłócą, ci dalej płaczą. I ziomeczek przylazł z powrotem. Siema ziomeczku w cosplayu. Witam księżniczko Rima. Po tych wszystkich latach w końcu cię znalazłem. Nie musiałeś szukać bardzo mocno. 17 lat tutaj jestem. Żyjemy tylko 10 minut od zamku. To nie szukałeś mocno, mysiu pysiu. Nie zaangażowałeś się w poszukiwania, ale to nieważne, bo i tak z tobą nigdzie nie idę. Natomiast król chce cię zobaczyć. Musisz iść ze mną. Nie, mój tatkę to czeka cierpliwie, aż ty wyjdziesz. Okej, to jest jej tatka. A gdzie mamkę? I co teraz? Ale król chce cię spotkać. No to niech sam przyjdzie. Mam to gdzieś. Okej. Czy król przyjdzie też? Ona nie zgodziła się przyjść do mnie. Powiedziała, że sam musisz do niej iść, królu. Dobra, sam do niej pójdę. Oczywiście, wasza wysokość. Idę teraz. Otworzyła drzwi, a tam jest król. Wasza wysokość, siema, kolejny ziomek w cosplayu. Czego tutaj? Znaczy, co tutaj robisz? Jestem tutaj po swoją córkę. Powiedz jej, powiedz mu, znaczy jej, jemu, powiedz mu, że ta była mędą. Niech ją wygna z królestwa. Sapphire nie jest twoją córką. On mówi o mnie. No, siema. Siema, tatkę. Moja dziewczynka. No to już mnie spotkałeś, a teraz wynocha. Chodź ze mną, Rima. Nie. Możesz przyjść razem z rodziną. No dobra, ale tylko moja siorka i tatkę. A mamkę Menda niech wydupia. Ale co ze mną, kochanie? Jakie kochanie? Byłaś mędą przez ostatnie 7,5 minuty. Nie, dokładnie to 7 minut i 51 sekund. Myślisz, że po tych prawie 8 minutach, gdzie byłaś mędą, cię wezmę? Weź wydupiaj. Ale nie jestem twoją córką. Pamiętaj. Okej. I żyli długo i szczęśliwie w pałacu króla. I wszyscy teraz ubrali cosplaye. I chodzili w cosplayach do końca swoich dni. To była piękna historia, widzowie. Zostawcie kciuka w górę. Ale spokojnie, to jeszcze nie koniec, bo teraz filmik gacha, jeśli byłbym mamkę z niechcianej córki, czy tam niechcianego dziecioka. Zobaczmy. Jestem taka dobra w rysowaniu, chyba było napisane, i narysowałeś cudowne ciasteczko i otworzył się portal. Nie waż się mnie wciskać do tej historii ponownie, do twojej historii ponownie. I wciągnęło ją do tej historii. Czy wszystko jest okej? Ale kim ty jesteś? Ale kim ty jesteś? Będzie dziwnie, widzowie, będzie dziwnie, plus tatkę ma placka na głowie. Czekaj minutkę.
Co? Mam wrażenie, że odpaliłem jakiś filmik z jakiejś serii, która trwa bardzo długo. Nie nadążam nad czytaniem. O! To oznacza, że jestem mamkę w Hated Child. Dokładnie. Ale one słodkie. Chciałabym je bla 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 squish bla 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 zrobić. Dopóki krew by nie wyszła z ich ciał. Co ty mówisz, psycholko? <laughs> Co ty mówisz? W domu. Dobra, co się dzieje w domu? Wstały. Podeszły do siebie. Zajebała jej. Okej. I co się stało? Co się stało? Dobra, dostała zabawki. Myślałem, że też jej zarąbię czy coś. Bawił się zabawkami i rodzice sobie poszli. Ojciec dalej ma tego placka na głowie. I co dalej? Zaczęła ją udusić. Nie, zabiła ją. Zabiła ją. I oblała się jej krwią. Nie rozumiem. Co się stało? Zabiła ją, poderżnęła jej gardło i wytarła się jej krwią. Siorka mnie uderzyła. Przecież to ty jesteś w jej krwi. Tak, nie wierzę ci. Pozwól mi wymyśleć karę dla ciebie za to, że kłamałaś. Co ty na to, żeby klapkiem ci zajebać? Chodź tu. Siorka ma poderżnięte gardło tam. A nie, siorka żyje. No dobra. No dobra, chodźmy na zakupy. Tatkę, a ty dalej z tym plackiem na głowie. Dobra, jesteśmy w sklepie. Tuptamy przed siebie, nie patrząc za siebie. Siema B. Zrób im jakiś prosty fryz. No dobra, ale ja chcę księżniczki hairstyle. Nie dostaniesz, bo dostaniesz klapkiem. Wyczarowałam z dupy klapka. Parę lat później. Dobra. Siorki śpią przy sobie. Pierwszy raz widzę na tej planszy dwa łóżka. Wstawajcie, bo spóźnicie się do szkoły. Ej! Proszę wstawać! Bo myślałem, że klapkiem im walnie, ale nie. Zaczęła napieprzać patelniami. Czemu ona ma dwa kapelutki na głowie? Jeden kapelutek to za mało? Potrzebujesz dwóch kapelutków? Daj jeść! Masz jeść! Takosy! Które zamieniły się w tościka. No dobra. Ona też chce takosa. Jedzenie. Chce takosa. Dostała takosa i zmienił się w tościka. Zajebiście, to ma sens, widzowie. Poszły do szkoły i mama odpierdala węgorza na podłodze. Czekaj chwilę, minutę. Nie rozumiem, co ty tutaj robisz? Mama wygląda jak demon, który odwala węgorza na podłodze i mamkę odleciała. Podeszła jakaś koleżanka, siema koleżanka, siema nerdzie, siema koleżanko. I siorki stwierdziły, że ją zaatakują i pobiją ją. To ma sens. To ma sens. Zalała się krwią. Zabiły ją. Ona płacze. Nie no, chyba żyje. Chyba jeszcze żyje. Okej, mamkę skacze z ciastkami.
I co? Ciastka. Co się tutaj dzieje? Też chciałbym się dowiedzieć, o co chodzi w tej historyjce. Nie, to nic. I mamkę przestała skakać z ciastkami. Gdzie jest tatkę? W pokoju. Okej, siema tatkę, mamkę dalej tańczy, a tatkę dalej ma placka na głowie. I nie będzie pytał, dlaczego ona tańczy. Mamkę, wróciłyśmy. Więc jak było w szkole? Dobrze. Dobrze, koleżankę zostawiłyśmy, która prawdopodobnie już teraz się wykrwawiła na podłodze. Ale ogólnie dobrze. Było w porządku, ale coś dziwnego się wydarzyło. Co? Ktoś dziwnie wyglądający przyszedł do szkoły i nazwał nas nerdami, więc ją zaatakowałyśmy. I w tym momencie już prawdopodobnie się wykrwawiła. Okej, jesteśmy znowu w szkole. Okej, guys. Dzisiaj będziemy się transformować. Kolejna historyjka, w której uczniowie się transformują w coś w szkołach? No dobra. Mamy koleżanki. Ty, Barbie Girl, pierwsza. Jestem legendarną księżniczką. Nie jesteś żadną legendarną. Jesteś zwykłym kotem. No, koleżanko, przypał. Teraz koleżanka w brązowych. Jesteś zaginioną księżniczką. Znowu z tą zaginioną księżniczką? O co chodzi z tymi zaginionymi księżniczkami? To nie fair. Dobra, cicho bądź, koleżanko. A ta się też transformuje i transformowała się też w zaginioną księżniczkę. To ma sens. Teraz wszyscy mają się ukłonić. Ty też masz się ukłonić. Ej, a ona się nie wykrwawiła przypadkiem? Później do domu przyszedł ktoś, kto powiedział, że przyszedł po księżniczki. Mamkę się z nimi pożegnała. I koniec. I pojawił się portal, który skończył tę historię, a tatkę z plackiem na głowie został totalnie sam. Koniec. Ta historyjka powinna się nazywać Tragedia Tatki. Miał całą rodzinę. Pewnie siedział sobie w kuchni, jadł smacznie obiadek, wraca i nie ma nikogo. Biedny tatkę, widzowie. Ale tutaj zakończymy sobie dzisiejszy odcineczek. Jeśli filmik wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. Jak zobaczę dużo miłości pod tym filmikiem, to ciśniemy sobie niebawem z kolejnym gacha. Tymczasem trzymajcie się, pa pa!